Cześć kochani, ponieważ mamy wakacje, to na dzisiaj taki szybki tutorial na ym, słoneczniki. Sama robiłam środeczki, kwiatki y, są z wykrojnika od Lady E jedenastki. To są właśnie takie stokrotki, y, one są idealne właśnie na stokrotki i na słoneczniki. I wykroiłam sobie te tutaj, są troszkę mniejsze, one są z tego średniego i najmniejszego wykrojnika. A teraz będę robiła większe. Więc mam wykrojone kwiatki z każdego y, rozmiaru. Jeśli chodzi o środeczki, środeczki robiłam sama. Widziałam, dziewczyny robiły środeczki z różnych y, materiałów, nawet z brązowego foamiranu w środku. Ja jakoś tak, nie wiem, nie, nie pasowało mi to. Robiłam swoim własnym sposobem. A więc na środeczki używam masy lekkiej, które znajdziecie na sklepie. I tu są właśnie takie środeczki do robienia stokrotek lub właśnie słoneczników. I tu się właśnie to jest na masę lekką. Jeśli Wam się przyklejają, tak jak ja robiłam, po prostu delikatnie tutaj dawałam mąki ziemniaczanej lub skrobi, bo taki um, talk dziecięcy też da radę. Chodzi o to, żeby odchodziło. Ja już mam te środeczki przygotowane, prawie. Wam pokażę do końca. Więc tak, tutaj są te środeczki, tylko tej masy lekkiej. Tylko one są zmieszane z czarnym gesso, farbą brązową, bo chciałam je do czegoś innego, więc one już są pokolorowane. Tu widzicie, jest ta skrobia, to zejdzie. Najlepiej chyba y, po prostu y, malować je już po wyschnięciu. Także to jeszcze nie jest gotowe. To jest taka podstawa. I potem, gdzie tu stworzyłam taką chropowatą wersję, właśnie jak słoneczniki. I do tego użyłam pasty efekt rdzy, bo ona jest taka gruba, strukturalna. Nie musicie używać tej pasty. Możecie zrobić sami taką pastę, używając trochę yy, żelu medium lub heavy body gel, um, mieszając z brązową farbą i jakimś um, proszkiem trzy D lub nawet y, piaskiem, żeby mieć strukturę. Tu pokażę, jak to wygląda, bo ona jest taka ziarnista, ta struktura.
Więc jak ja to robiłam, tu już mam wyschnięte, dlatego będę je używać, ale Wam pokażę. Tu sobie nabijałam na coś ostrego. Nabieram trochę tej pasty i najpierw rozsmarowuję po całości, a potem jeszcze tak paćkam, właśnie dzięki czemu tworzy się taka nastroszona ta struktura. I takie środeczki można robić nie tylko do słoneczników, bo chcę zrobić swój własny kolor. Nie wiem, czy widać. Chyba za mocno zoomowałam. I tu zostawiam do wyschnięcia. I to na tyle. Tu już widzicie, mam już wyschnięte. Te dwie wielkości, to jest ta największa i ta druga. Zaraz po niej. I te mam już wyschnięte. A to sobie zostawię do wyschnięcia. Chciałam tylko pokazać, w jaki sposób je robię. I tutaj widzicie na tych jeszcze sobie, um, to jest pastela sucha, ale to Wam za chwilkę pokażę. Więc tak, tak wysuszone, wczoraj robiłam, przez noc sobie wyschły. I teraz płateczki będę kolorować. Tu nieraz jak um, wykrywacie kilka, o kurczę, jeszcze brudne. Wykrywacie kilka warstw, przez, ja zazwyczaj robię cztery, to ta ostatnia jest taka mm, o, połączona. To trzeba sobie rozdzielić, bo inaczej nie, jak na żelazku to będzie posklejana, nie będzie to fajnie wyglądać. Także dzisiaj Wam tak na szybciutko pokażę. Ja mam te pastele Pan Pastels, ale to można używać zwykłych, yy, suchych pasteli. One po prostu są bardzo intensywne, dlatego ja je lubię. I tak, te duże kwiatki, bo tu y, robiłam z tego średniego i tutaj to z zewnątrz, wewnątrz jest tego najmniejszego. Więc tu będę robiła z tego największego i z tego średniego w środku. Więc na zewnątrz tuszuję tym jasnym. Widzicie, ta pastela jest bardzo intensywna i bardzo szybko się ją rozprowadza. Możecie też użyć tusze, gelatosy, cokolwiek lubicie.
W środku tym ciemniejszym. Te mniejsze odwrotnie, tym ciemniejszym od zewnątrz. Żółtym od środka troszkę rozjaśnić. Teraz żelazko. <clears throat> Jeszcze kuleczkę. I teraz tak, tą stroną, którą bardziej nam się podoba, na zewnątrz. Chwilę na żelazku i zostawiam. I kolejny. I ostatni. Z tych dłuższych przynajmniej.
I teraz gniatam. I teraz te małe. Tutaj odwrotnie, tą ładniejszą stroną od do wewnątrz, do żelazka. Bo one się zawijają w drugą stronę. To na razie tyle, jeśli chodzi o żelazko. I teraz sklejam najpierw te duże do siebie. I teraz jak jest gorący klej, trzymam dłużej, to one się wyformują właśnie te dołki. I te pójdą tu, ale jeszcze zanim <clears throat> to sobie potuszuję. I teraz wciskam. Ta masa jest zaschnięta, także się nie uszkodzi.
I tutaj, żeby nadać im fajnego kształtu, przyklejam, żeby się bardziej schodziły do środka. Także kapka kleju. No i tak jest duży płatek wygląda. Tu jeszcze się coś odkleję. I tak wygląda duży słonecznik. Widzicie, do karteczek. I potem jeszcze jak tutaj Wam się będziecie chcieli tutaj więcej tego żółtego, to sobie dodajecie. Możecie to całkiem na końcu dodać. Możecie jeszcze czymś posypać, jak lubicie. I w ten sam sposób robię ten. Widzicie, tu możecie tylko z boku. Jeszcze sobie. Ciężko się, możecie, łatwiej będzie dodać klej w środku i potem włożyć to. Na pewno będzie dużo łatwiej, więc tak sobie możecie robić. I przytrzymamy. Czuć tu ciepły klej od spodu, że łapie. I znowu podklejam te listki. Łatwiej jest zrobić na końcu, bo jak y, lepiej się wkłada ten środek, jak one są tak niezbyt blisko siebie. To sobie podklejacie jak bardzo chcecie. No więc tutaj dzisiaj Wam pokazałam te duże, a te małe robiłam identycznie, tylko um, z tych dwóch mniejszych, czyli to jest te na zewnątrz żółtym i te z tym ciemniejszym. A sposób robienia jest identycznie, no i mniejszy ten środeczek. A tak to jest wszyściutko tak samo. Jeszcze sobie później do kartek to już sobie listeczki powykrajam, ale to już z papieru.
No, mam nadzieję, że tutorial Wam się podoba. Ja mam pęcherz sobie, <laughs> poparzam się klejem ostatnio. Niezbyt fajnie to wygląda. Ale mam nadzieję, że słoneczniki Wam się podobają. Te są bardziej wypukłe, za wypukłe mi wyszły te środki. A to w zależności ile sobie tej masy tam włożycie. A te są fajne, bo są już bardziej płaskie. Także mam nadzieję, że tutorial Wam się podoba. Dzisiaj było tak bardzo szybciutko, ale mam nadzieję, że wszystko zrozumieliście. W razie pytań piszcie w komentarzach i Wam powiem co i jak. Do zobaczenia później. Pa!